Cześć! Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole Parkside, ale z Kauflanda.
A tym razem jest to szyna na narzędzia ogrodowe i nie tylko.
Zapraszam.
Zapraszamy!
Szyna, szyna, szyna i szyny nierówna. Bo szyny były złe i pociąg sobie też był zły.
Moi drodzy, generalnie tego zakupu miało nie być, ale jak zobaczyliśmy, że jest w sklepie, to stwierdziliśmy, że okej. Okay. Znamy już tego typu produkty. Produkuje to marka jako pierwsza Burns, Burns, jakoś tak się to czyta. Ja mam tą szynę, <laughs> znaczy ja mam tą szynę. Ta szyna została zakupiona kilka lat temu i ona wisi u mnie w łebie, korzysta z niej moja mama i do tej pory się nic z nią nie wydarzyło. Więc jak się pojawiła druga, to stwierdziliśmy, że może na warsztat, może na magazyn z narzędziami do naszych prac archeologicznych. Całość ma dziewięćdziesiąt centymetrów długości. Jest to po prostu aluminiowy profil z dwoma zaślepkami. Te zaślepki zapobiegają wypadnięciu tych naszych końcówek, które tutaj są. Sześć sztuk. Dość fajnie wykonanych, ale jak są za blisko siebie, no to tutaj za, za dużo nie zrobicie, więc trzeba je rozłożyć w miarę e, równo. E, Z takich ciekawostek bardzo mi się podoba opis, e, który tutaj jest. Mamy uchwyt na narzędzia. Nadaje się do uchwytów o średnicy, czyli do średnic naszych narzędzi od jednego do pięciu centymetrów. Odległość urządzenia od ściany pięć do ośmiu centymetrów, tak piszę, czyli po założeniu taką mamy odległość od ściany, w zależności od tego, co to jest. Udźwig na uchwyt maksymalnie jeden i sześć dziesiątych kilograma, co oznacza, że część naszych szpadli niestety odpada. Coś patrzałeś? Coś podglądałeś? Nie, nie chcesz nic dodać. Napisane jest producent Ovim, importer Kaufland. Wewnątrz linki do instrukcji obsługi w P D F-ie.
Bardzo ciężkie rozwiązanie, ale nie każdy z Was to zna, więc Wam się to też przyda.
Natomiast, żeby też była jasność, one generalnie, ich w Kauflandzie było kilka sztuk, czy tam nawet kilkanaście, ale wszystkie były oderwane od kartoników, więc to nie jest tak, że my to zrobiliśmy, tylko tak po prostu było. Poza tym one były na jakiejś wyprzedaży, my też dawno w Kauflandzie nie byliśmy, więc nie wiemy, kiedy tak naprawdę były.
A cena nie zabija i naprawdę bardzo fajne.
Dokładnie. Tu jeszcze są pozostałości po uchwytach. Mamy dwa y, wstępnie wywiercone otwory montażowe i tutaj była kopertka na opakowaniu. W kopertce są dwa takie No dość średniej jakości, ale powiem szczerze, że dość duże średnice, bo nie tego się spodziewałem, jeśli chodzi przynajmniej o samego wkręta. E, dwa kołeczki, e, dwa wkręty do e, zawieszenia. Jak to działa, to zaraz Wam zaprezentujemy, ale zaprezentujemy Wam z ręki, ponieważ to u nas raczej nie będzie zamontowane w całości, ponieważ ma jeszcze taką bardzo fajną opcję, że każdy z tych uchwytów jest wyposażony w dwa otwory i możemy go zamontować osobno. Co też jest spoko. Czyli mamy sześć sztuk uchwytów do montażu osobno albo jedną wielką szynę, w zależności od tego, co kto potrzebuje. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj nie za bardzo tak naprawdę jest się do czego przyczepić. I myślę, że teraz zrobimy w ten sposób, że my sobie ściągniemy tą zaślepkę tworzywową, wyciągniemy sobie jeden z tych uchwytów, zamontujemy go po prostu na szybko i pokażemy Wam, jak to działa. Zadam proste i logiczne pytanie, panie kolego. Równo jest?
Ajo.
Nawet nie chcę wiedzieć, ile mamy poziomic. Tak samo jak nie chcę wiedzieć, kto jak zwykle ma wszystko ustawione na wiercenie. Znasz gościa?
Nie.
Nie znasz człowieka. Słuchajcie, to jest, są drzwi od jednego z naszych magazynów. No i stwierdziliśmy, że tu może zawisnąć miotła.
<clears throat> No, czegoś nam brakowało, bo były puste. Po prostu Jacek jest leniwy.
I teraz zobaczcie, jak to działa, bo patent jest mega prosty. Po temacie.
Żeby nie było, bo wiadomo, wy to powiesicie na prostej ścianie i to będzie tylko wisiało. My to zamontowaliśmy na drzwiach i już testowaliśmy. Poobija się, a nie spada.
No. Także
I oczywiście wszystkie inne działają tak samo, więc nie będziemy tego pokazywać, bo wystarczy jeden.
tak jest. Natomiast to jest gdzieś tam standardowy kij od miotły. Podaliśmy Wam, jakie są możliwe rozmiary. Im większy rozmiar, tym to będzie bliżej ściany. Im mniejszy, tym dalej.
Tym dalej. Daj coś grubego.
Ale nie mogę tego pokazać na filmie. <laughs> I nieco grubsze. Zobaczcie. To nawet nie trzeba specjalnie trafiać, nawet nie trzeba specjalnie dopychać do końca.
Po prostu podnosząc.
Tak.
Dawaj wyżej, na prawie zgru zgrubienie.
A rączki mam tutaj. No, ślizga się. Ale ślizga się na... jak jest złapana na samych początkach.
To się ślizga.
O. Hmm. Czyli na niklowanej się ślizga, a na tworzywie nie. Mimo że tak naprawdę to ta szczotka waży trochę więcej.
Widzisz, mądrego czasami dobrze posłuchać.
No.
Więc przechodzimy do podsumowania.
Odlatuj.
No to co, przechodzimy do podsumowania. Jacku, może od kosztów.
Słuchajcie, no to jest z kosza promocyjnego, żeby nie było, tak? Więc nie z regularnego, e, oczywiście z Kauflanda, e, nie z regularnego regału, tylko z kosza promocyjnego dwadzieścia złotych.
Warte swojej ceny?
Jak dla mnie, jak najbardziej.
Fajny zestaw, długa listwa, dziewięćdziesiąt centymetrów, sześć uchwytów. Więc można na tym coś powiesić. Sami widzieliście, że jednak na plastiku lepiej się trzyma niż na niklowanym.
To wiadomo, że jest zależne po prostu od powierzchni, która jest, natomiast no, rzadko się zdarzają jednak niklowane narzędzia ogrodowe, nie?
Nie, no oczywiście, że tak. No ja posiadam te wpinane. Że uchwyt jest też na sześć, tylko yy, że łapki się otwierają i się wpinają. Tylko do małych, średnich, takich jak po prostu kije drewniane.
No, a tutaj mm, jednak mamy dużo większą różnorodność i dużo większe możliwości. Z wad dla mnie osobiście niestety nie ma możliwości zablokowania y, tych uchwytów, więc one się mogą wam przesuwać na boki, a jak widzieliście, jak są obok siebie, no to niestety słabo działają. Musi być pomiędzy nimi przerwa.
No niby tak, ale no, na, na to żebym tak mocno nie patrzył, no bo jak masz, nie wiem, łopatę, widły, grabie, coś jeszcze, no to wiadomo, że to ma swój, swój rozstaw, więc no, to ci się tak nie przesunie, bo same narzędzia będą się blokować.
To też jest fakt, ale no to jest taka uwaga i analiza od nas. Ja generalnie jestem na tak.
Bardzo fajne, przyda się.
Tak, dokładnie, bo to jest przydaś, jest to gadżet, ale ułatwi wam na pewno robotę, a pieniądze są śmieszne.
A my oczywiście przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, czekamy na waszą opinię, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczyska wkrótce.
Cześć!
Cześć.